Dzień dobry. Dzisiaj zgodnie z zapowiedzią będziemy rozmawiać sobie o Ameryce Północnej, a konkretnie o jej naturalnym środowisku. Ameryka Północna jest trzecim pod względem wielkości kontynentem po Azji i Afryce. Tuż za nią plasuje się Ameryka Południowa. Powierzchnia Ameryki Północnej, tutaj się znajduje Ameryka Północna, zaraz sobie konkretnie pokażemy granice jej, ma powierzchnię dwudziestu czterech milionów kilometrów kwadratowych, a więc jest to duży obszar lądowy, naprawdę duży ląd, który tak naprawdę leży na dwóch półkulach. Jest to półkula północna i półkula zachodnia. No bo jak wiemy, jak południk zerowy oddzielający nam półkulę wschodnią od zachodniej mamy tutaj, no to zdecydowanie widzimy, że ta Ameryka Północna leży na zachód od niego, czyli na półkuli zachodniej. Natomiast jeśli chodzi o równik, czyli najdłuższy z równoleżników, który oddziela nam półkulę północną od południowej, no to widzimy, że też zdecydowanie ta Ameryka Północna leży na północy, na północnej półkuli. Dokładnie, moi kochani, Ameryka Północna, jeśli chodzi o półkulę północną, zaczyna się tutaj. Mniej więcej granicą umowną jest kanał Panamski w Panamie. I ta Ameryka Północna, tutaj mamy tak granicę Ameryki Północnej, Aleuty. Ta wyspa Grenlandia to jest największa wyspa na Ziemi. Ona jest częścią Danii. Jest to duńska wyspa, ale zaliczana nie jest do Europy, tylko do Ameryki Północnej, a więc objeżdżam. Islandia to już nie jest północnoamerykańska wyspa, tylko europejska. I tutaj Wielkie Antyle, te wyspy wszystkie. Tak, moi kochani, wyglądają kontury Ameryki Północnej. Dużo osób twierdzi, że kontynentem jest również Ameryka Środkowa. No nie jest to do końca prawda. Musimy wiedzieć, że Ameryka Środkowa mm, jest częścią Ameryki Łacińskiej. O ile Ameryka Środkowa, czyli od Meksyku aż po ta, po, do Panamy, czyli ta część świata, to jest część Ameryki Północnej, a więc to dwadzieścia cztery miliony jest liczone razem z Ameryką tutaj Środkową, to Ameryka Środkowa wchodzi w tak z, Wchodzi w tak zwany skład Ameryki Łacińskiej, czyli wraz z Ameryką Południową. Jak sobie wpiszemy w internet chociażby, co to jest Ameryka Łacińska, to wyskoczy nam ta część świata, czyli Ameryka Południowa wraz z Ameryką Środkową, ale pamiętajmy, że Ameryka Środkowa, ten region to nie jest kontynent absolutnie, zaliczany jest do Ameryki Północnej. Moi kochani, więc wiemy, gdzie leży Ameryka Północna. To co możemy sobie powiedzieć, moi kochani, o wodach ją oblewających? Moi kochani, Amerykę Północną oblewają yy, trzy oceany. Jest to Ocean Pacyficzny, oblewa Amerykę Północną od zachodu. Ocean Atlantycki, który oblewa Amerykę Północną od wschodu i Ocean Arktyczny, który oblewa Amerykę Północną od północy. Moi kochani, jeśli chodzi natomiast o takie największe zatoki Ameryki Północnej, to oczywiście taką zatoką, która rzuca nam się od razu w oczy, jest Zatoka Hudsona. Jest to największa zatoka Ameryki, yy, Ameryki Północnej. Tutaj mamy całą, yy, wiele wysp tam też się znajduje na tej, yy, w tej Zatoce Hudsona. Dużą też jest Zatoka Meksykańska, która jest bardzo ciepłą zatoką, jest tam bardzo ciepła woda, co będzie przyczyniać się do no, niezbyt korzystnych warunków pogodowych, ale o tym niedługo. I Zatoka Alaska. Natomiast jeśli chodzi o półwyspy, to takim najbardziej, największym chyba rzucającym się w oczy jest Półwysep Labrador. Kanadyjski Półwysep Labrador, wchodzący w skład tarczy kanadyjskiej, która jest natomiast kratonem, czyli bardzo starym, starą częścią skorupy ziemskiej. Również Półwysep yy, Kalifornijski, długi półwysep, długi a wąski półwysep, yy, który jest częścią Meksyku, yy, Półwysep Floryda, Półwysep Yucatan i Półwysep Alaska. To są takie najbardziej znane półwyspy Ameryki yy, Północnej. Moi kochani, a co możemy sobie powiedzieć o jeziorach? W Ameryce Północnej jest bardzo dużo jezior, przyczynił się do tego podobnie jak w Europie i w Azji lądolód. Moi kochani, lądolód plejstoceński, który był u nas około czternaście tysięcy lat temu, doskonale wiemy, że nie objął zasie swoim zasięgiem tylko Europy i Azji, ale obejmował także Amerykę Północną, no bo on szedł z Arktyki, a więc obejmował tak naprawdę wszystkie północne kontynenty Ziemi. I moi kochani, północne oczywiście części, no bo oczywiście wiemy, że no chociażby na terenach dzisiejszego Meksyku tego Plejstoceńskiego lodowca nie było, tak? Ale musimy wiedzieć, że w północnej części Ameryki Północnej bardzo dużo jest jezior właśnie polodowcowych w wyniku działalności erozyjnej, erozyjnej tego lodowca. I mamy, moi kochani, tam takie jeziora jak chociażby jezioro Niewolnicze czy jezioro Niedźwiedzie. Tutaj mamy jezioro Niedźwiedzie, tutaj mamy jezioro Niewolnicze natomiast. Yy, mamy również jezioro yy, Athabasca czy jezioro, moi kochani, Winnipeg. Natomiast te jeziora, które i tutaj jest oczywiście wiele mniejszych jezior, one na tej mapie nie są zaznaczone, no bo oczywiście jest to mapa yy, małoskalowa, mapa yy, przeglądowa, nie, absolutnie nie, nie, nie topograficzna, przeglądowa, nie topograficzna. I tutaj mamy jeszcze duże jeziora, jest to tak zwany zespół pięciu wielkich jezior, jezior amerykańskich. Są to jeziora kolejno górne, które jest największe z tych pięciu jezior. Jezioro Ontario, Michigan, Erie i jezioro Huron. Zobaczmy, jezioro Górne, jezioro Michigan, jezioro Huron i tutaj mamy jeszcze jezioro yy, Erie i jezioro yy, Górne, Michigan, Huron, yy, Erie i Ontario, tak? Tutaj pięć dużych jezior Ameryki Północnej i musimy wiedzieć, że to już nie są jeziora, moi kochani, polodowcowe, tylko są to jeziora tektoniczne o dużej powierzchni i głębokie. No, nie zapominajmy, że jeziora polodowcowe również bywają głębokie, szczególnie te jeziora rynnowe, czyli o stromych zboczach, o stromych y, stokach tego jeziora i, moi kochani, o wydłużonym kształcie. No, wiemy chociażby z lekcji o geografii i o działalności lodowca w Polsce. Dobrze, a co możemy sobie powiedzieć, moi kochani, o ukształtowaniu powierzchni, czyli o geomorfologii? Zaraz geomorfologię Ameryki Północnej mm, dokładniej sobie omówimy y, na przykładzie mapy takiej typowo Ameryki Północnej, dokładniejszej, ale musimy wiedzieć, że Ameryka Północna ma bardzo urozmaiconą rzeźbę terenu. Ma góry, ma wyżyny, ma niziny, czyli tak naprawdę kombo. I wszystkiego jest po trochu. Trochę gór, trochę wyżyn, trochę nizin. I musimy wiedzieć, że najwyższe, najwyższej Ameryka Północna, najwyższe wzniesienia, najwyżej bezwzględne wysokości ma we, ma we zachodniej części swojego obszaru, gdzie mamy góry skaliste i tam chociażby znajduje się najwyższy szczyt Ameryki Północnej. Jest to Denali, inaczej McKinley. I jest, wznosi się na wysokość sześć tysięcy stu dziewięćdziesięciu Około sześć tysięcy sto dziewięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. Niektóre źródła mówią, że jest o pięć metrów wyższa. Góra ta znajduje się w Stanach Zjednoczonych, na granicy tak naprawdę, no ta, ta akurat w Stanach Zjednoczonych, tutaj góry Alaska, bo pamiętajmy, że Alaska to jest jeden ze Stanów Ameryki właśnie, Stanów Zjednoczonych, Ameryki Północnej. Natomiast takim drugim najwyższym szczytem Ameryki Północnej jest Logan, który ma natomiast wysokość pięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt sześć metrów nad poziomem morza około i on znajduje się tutaj na granicy właśnie Kanady i Alaski, ale również tutaj w górach skalistych. Pamiętajmy, że to ogólnie są góry skaliste, ale one dzielą się jeszcze na góry Alaska, góry nadbrzeżne, tak, góry kaskadowe, tak, więc one się, się, się dzielą. Tak samo jak chociażby nasze Sudety dzielą się na góry Sowie, góry Stołowe, Karkonosze, góry Złote i tak dalej, te Izerskie, tak, więc te, pamiętajmy, duże pasma górskie dzielą się na mniejsze pasma górskie, prawda? Wraz z oddalaniem się na wschód Ameryki Północnej teren się obniża. Mamy wielkie y, równiny, y, równiny amerykańskie, wyżyny y, i tak zwane prerie, czyli, moi kochani, trawiaste stepy Ameryki Północnej. Pamiętajmy, że trawiaste stepy w Ameryce Północnej, czyli rozległe tereny porośnięte trawą, nazywamy w Ameryce Północnej preriami. I czym bardziej na, jeszcze na wschód teren się coraz bardziej obniża. Mamy jednak wzniesienie w postaci gór yy, Appalachów. Yy, najwyższy szczyt Appalachów to jest, yy, moi kochani, Mount Mitchell i ma, wyż-, ma wysokość dwa tysiące trzydziestu siedmiu około metrów nad poziomem morza. Musimy wiedzieć, że to są zdecydowanie starsze góry niż, niż skaliste. Oczywiście skaliste są młode, wysokie góry, które powstały w orogenezie alpejskiej, natomiast Appalachy powstały w orogenezie kaledońskiej i tutaj mówimy o północnej części Appalachów i w orogenezie hercyńskiej południowa część Appalachów. No i oczywiście dalej mamy niziny i taką najbardziej znaną niziną jest nizina zatokowa nad Zatoką Meksykańską. No i ta tarcza kanadyjska, która jest kratonem, tak jak mówiłem, ona również jest dosyć płaska, nizinna, bez jakichś dużych yy, różnic wysokościowych. Ok, zobaczmy sobie yy, na takiej dokładniejszej mapce jeszcze raz ukształtowanie powierzchni Ameryki Północnej.
Tak jak mówiłem, Ameryka Północna najwyższe swoje wysokości względne, jak i bezwzględne ma w, w zachodniej części. I tutaj pamiętajmy, są wielkie góry, y, które nazywamy górami skalistymi lub kordylierami. Kordyliery, tak? Najwyższy szczyt Mount McKinley i Logan tutaj w górach Alaski, które są częścią tak naprawdę masywu całych kordylierów. Wraz z oddalaniem się na wschód widzimy, że ten kolor brązowy nam słabnie, przychodzi do coraz takiego bardziej żółtego i tu mamy równiny centralne wraz z wyżynami, wielkimi równinami i mamy, moi kochani, tutaj tak zwane prerie, czyli wielkie trawiaste obszary Ameryki Północnej. Wraz z oddalaniem się teren się obniża, z wyjątkiem Appalachów. Pamiętajmy góry, które powstały w orogenezie kaledońskiej, tutaj mówimy o północnej części, i o orogenezie hercyńskiej, południowa część, najwyższy szczyt Mount Mitchell, dwa tysiące trzydzieści siedem metrów nad poziomem morza. Największa nizina to nizina zatokowa, ale również nizina atlantycka oraz nizina hudsońska. Natomiast jeśli chodzi, moi kochani, o rzeki Ameryki Północnej, no to największą rzeką jest Mississippi, która tutaj uchodzi do Zatoki Meksykańskiej. W ogóle musimy wiedzieć, że ze względu na to, że Ameryka Północna najwyższe wysokości ma w, w zachodniej części, a najniższe we wschodniej, to to będzie przyczyniać się do tego, że dział wodny będzie przebiegać nie przy, po, po środku Ameryki Północnej, czyli mniej więcej gdzieś tu, a będzie przebiegał tutaj. Czyli, moi kochani, co to będzie znaczyć? Że większość dużych rzek będzie uchodzić do Oceanu Atlantyckiego. No bo skoro tutaj jest dział wodny i te rzeki mają tutaj źródła po wschodnich stokach gór Kordylierów, to te duże rzeki będą tutaj płynąć. Dlatego te największe rzeki Ameryki Północnej właśnie płyną z zachodu na wschód i mają swoje ujście. Recypientem tych rzek jest Ocean Atlantycki. Do Oceanu Spokojnego nie uchodzi aż tyle dużych rzek, jak do Oceanu Atlantyckiego. I podobna sytuacja zresztą jest w Ameryce Południowej, bo jak będziemy sobie na następnych lekcjach omawiać Amerykę Południową, to zobaczymy, że w Ameryce Południowej również te najwyższe wysokości są w jej zachodniej części, a we wschodniej są niskie. A więc w Ameryce Południowej również sieć rzeczna będzie przebiegać podobnie jak w Ameryce Północnej. I moi kochani, największą rzeką, tak jak powiedziałem, jest Mississippi, ale także Missouri. Ale Mississippi jest największą, to jest rzeka główna uchodząca do, do wód oceanicznych. Dużymi rzekami jest również Rio Grande, rzeka Red River, Arkansas czy, moi, moi kochani, Ohio. Również rzeka Świętego Wawrzyńca, która wypływa z jeziora Ontario i płynie sobie, nie jest to jakoś długa rzeka, ale jest rzeką szeroką i wpływa do Zatoki Świętego Wawrzyńca. Musimy wiedzieć, że w Ameryce Północnej mamy również jeden z najbardziej spektakularnych wodospadów na świecie i jest to wodospad Niagara na granicy Stanów Zjednoczonych i Kanady. Pozostałymi rzekami jest chociażby rzeka Mackenzie, która tutaj płynie w północnej części i uchodzi do Morza Beauforta, rzeka Yukon, czy rzeka Colorado, czy Kolumbia. Co możemy powiedzieć natomiast o klimacie? Klimat natomiast omówimy sobie już przy tej dużej mapie, ale muszę Wam jeszcze pokazać na tej mapie prądy morskie, które oblewają Amerykę Północną, bo może nie one mają największy wpływ na kształtowanie klimatu tego kontynentu, ale mają jakiś wpływ. I taki wpływ ma chociażby, moi kochani, prąd labradorski, który jest prądem chłodnym, jest prądem zimnym, a więc przynosi suche powietrze oraz nie takie wysokie sumy opadów, a więc na Półwyspie Labradorskim będzie raczej mało padać. Natomiast na przykład prąd zatokowy będzie przynosił na Nizinie Atlantyckiej, Nizinie Zatokowej czy w Appalachach, ogólnie tutaj we wschodniej części Ameryki Północnej, w tym w aglomeracji Bożłoż, tutaj mamy takie duże miasta i to nazywamy yy, Megalopolis, to się konkretnie nazywa Boswash, yy, będzie przynosił duże sumy opadów i dosyć łagodne powietrze, bo widzimy ciepły prąd morski kolorem czerwonym, a więc yy, będzie nam przynosił łagodne powietrze w postaci dużych sum opadów oraz łagodnego powietrza. Prąd kalifornijski natomiast, on przyczynił się do utworzenia pustyń chociażby w Kalifornii, w wielkich tutaj kotlinach Ameryki Północnej, chociażby do pustyni Sonora. Tutaj mamy taką dużą pustynię Sonora, ale chociażby także pustynia Moab czy pustynia Mojave. Jednak prądy morskie, ze względu chociaż przede wszystkim te prądy morskie oblewające tutaj Amerykę Północną od zachodu, nie mają aż tak wielkiego wpływu na jej klimat, jak szerokość geograficzna i ułożenie gór. I to zobaczmy już na tej dużej mapie.
Tak jak powiedziałem, prądy morskie w przypadku Ameryki Północnej nie odgrywają aż tak znaczącej roli w klimacie, jak ukształtowanie powierzchni oraz szerokość geograficzna. Moi kochani, przez to, że Ameryka Północna sięga praktycznie do klimatów równikowych i do klimatów okołobiegunowych, to oczywiście te klimaty będą przechodzić nam tak yy, równoleżnikowo, czyli czym bardziej na północ, tym teoretycznie jest chłodniej. Yy, moi kochani, tutaj tak naprawdę mamy yy, w Panamie chociażby już są wilgotne lasy równikowe, jest dużo pada, są wysokie temperatury, małe amplitudy temperatur. Moi kochani, natomiast czym bardziej na północ, klimat bardziej pustynnieje. Tutaj w środku to mamy wielkie pustynie, tak jak mówiłem, chociażby ta pustynia Sonora. I czym bardziej na północ, oczywiście, to ten klimat jest coraz to chłodniejszy i tutaj zaczyna nam się już tajga, czyli wielki las iglasty, bo pamiętajmy, że tajgi mamy trzy. Choć ogólnie tajga to jest las porastający yy, chłodne tereny strefy umiarkowanej, yy, czyli tę strefę klimatów umiarkowanych chłodnych. Jest to największy las na Ziemi. Wyróżniamy tajgę syberyjską, europejską i kanadyjską. Syberyjska jest największa, później kanadyjska i na końcu europejska. I moi kochani, tutaj mamy właśnie las tajgi, czyli drzewa iglaste, jodły, świerki, modrzewie, prawda? I moi kochani, czym bardziej na północ, tym coraz mniej jest drzew liściastych, coraz więcej iglastych. Tu jeszcze mamy głównie drzewa liściaste, później przechodzą nam drzewa mieszane, lasy mieszane, iglaste i później już nawet tych drzew iglastych jest coraz mniej, bo klimat jest bardzo srogi. Tutaj w archipelagu, moi kochani, arktycznym, to jest ogólnie archipelag arktyczny, to jest największy po malajskim archipelag na Ziemi. I moi kochani, tu już jest klimat bardzo, bardzo srogi. Wieloletnia zmarzlina, przede wszystkim tutaj w północnych częściach Wyspy Królowej Elżbiety mamy wieloletnią zmarzlinę i moi kochani, moi kochani, można powiedzieć, że mamy tam tundrę. Jeśli chodzi o lodowce Ameryki Północnej, to w Ameryce Północnej raczej nie ma takich stałych lodowców. One są tutaj przede wszystkim w Grenlandii. Pamiętajmy, że Grenlandia chociaż przy, należy do Danii, ale obszarowo należy do Ameryki Północnej i tak naprawdę cały prawie obszar, około osiemdziesiąt procent tego, tego, tej, tej największej wyspy, ona ma dwa przecinek jeden miliona kilometra kwadratowego, a więc obszerna, bardzo wielka wyspa, największa na świecie. osiemdziesiąt procent tej wyspy zajmuje lodowiec, którego tak naprawdę czapa tutaj we wnętrzu jest bardzo, bardzo gruba, na kilka kilometrów grubości, więc naprawdę potężny lodowiec. I moi kochani, gdzieniegdzie lodowce znajdują się oczywiście w górach, chociażby na tej górze McKinley. Moi kochani, musimy wiedzieć, że tam jest, tam są normalnie lodowce, bo to jest oczywiście góra daleko wysunięta na północ, jest o tyle wysoka, że spokojnie będą tam lodowce. I takim lodowcem, który się tam znajduje, jest lodowiec Muldrow. Jest to największy lodowiec całych gór tutaj e, skalistych, co za tym idzie najwyższy, e, na, największy lodowiec całego szczytu McKinley. Moi kochani, a jeśli chodzi o opady, największe opady w górach, oczywiście czym wyżej, tym powietrze się schładza, a więc krapla i padają deszcze. Oraz, moi kochani, tutaj, czyli yy, wschodnie wybrzeże Ameryki Północnej, no to jest akurat związane nie z wysokością nad poziomem morza, a z prądem zatokowym. Musimy wiedzieć, że w Ameryce Północnej bardzo często dochodzi również do tak zwanych trąb powietrznych i cyklonów tropikalnych. Dlaczego? Dlatego, moi kochani, ponieważ w Ameryce Północnej mamy południkowo ułożone góry. Jest to idealny sposób ułożenia gór do przemieszczania się zimnych mas powietrza z północy i ciepłych z południa. Między tymi masami zawsze dochodzi do konfliktu i, moi kochani, jeśli te dwie masy powietrza się spotkają, tutaj dochodzi do silnych wiatrów w postaci trąb powietrznych. Natomiast nad Zatoką Meksykańską tworzą się, moi kochani, cyklony tropikalne, które wdzierają się w głąb Ameryki Północnej i przynoszą bardzo y, duże zniszczenia. Y, skala, która mierzy nam siłę tornad, to jest skala Fuguti, natomiast skala, która mierzy nam siłę cyklonów tropikalnych powstających w Zatoce Meksykańskiej, to jest skala Saffira-Simpsona. Oba wiatry są niesamowicie silne i nawet tutaj w Stanach Zjednoczonych yy, mamy tak zwany obszar, który nazywamy yy, drogą, szlakiem, yy, moi kochani, tornad. Moi kochani, to tyle. Pamiętajmy również, że w Ameryce Północnej jest wiele obszarów chronionych. Yy, w Ameryce Północnej rosną chociażby też największe drzewa na świecie, są to sekwoje. Yy, mamy chociażby Park Narodowy Sekwoi Wiecznie Zielonych, czy Park Narodowy Bizona Leśnego. Yy, wiele parków narodowych, wiele rezerwatów przyrody. Kontynent piękny, pamiętajmy, że mamy tam chociażby Dolinę Śmierci, tak? W Stanach Zjednoczonych, także kontynent na pewno warty do zobaczenia. Następny w kolejności do omawiania jest Ameryka. Następna w kolejności do omawiania jest Ameryka Południowa. Serdecznie zapraszam na kolejne lekcje. Pozdrawiam.